O kurwa, zachciało mi się eksploringu.
Jutro ją zwiedzamy.
Widzowie, wilgotno tu jak w dupie u Yetiego, haha. Zejdźmy niżej, Wład, tylko ści. Nie ukrywam, ziomeczki. Jestem trochę wysrany. Ale chuj kot. Sprawdźmy, co jest dalej, haha.
Trzeba robić więcej takich najebanych vlogów, haha.
Jak się wyrwę, robię merch. Uciekałem przed pająkiem, a ty co? Leżałeś na kanapie. Siema mordo, pojebanego pająka spotkałem.
Stary, musimy się złapać na jakiegoś browara przy ognisku.
Za dwadzieścia minut na miejscówce. <laughs> Haha.
No więc ja tylko chciałem tam.
Stary, najpierw zanim zaczniesz pierdolić, pochwalę ci się moją nową trzystakonną bestią.
Dostałem od jakiegoś widza.
Po takie gówno szkoda było piwo zostawiać, <laughs> haha.
Jutro, polna droga, dwunasta.
No to jutro, widzowie, czas wyjebać śmieci, <laughs> haha.